Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmie przedstawię wam kolejne modyfikacje, które moim zdaniem warte są wypróbowania. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym was poinformować o jednej rzeczy. W zeszłą sobotę skończyliśmy na streamach Wiedźmina pierwszego. Dziś, to znaczy w tę sobotę o 18:00 rozpoczynamy kolejną część, czyli Zabójców Królów. Link do streama macie w opisie i mam nadzieję, że zobaczymy się za parę godzin od momentu opublikowania tego filmu. Tymczasem przejdźmy wreszcie do tematu. First Person Mode. Wiele osób wyraziło swoje ogromne podekscytowanie, gdy w internecie pojawiła się plotka, że do ostatniego dodatku do Wiedźmina III, Krew i Wino, zostanie dołączony tryb pozwalający nam zwiedzać ten piękny świat patrząc oczyma Geralta. Plotka okazała się fałszywa, co nie zmienia faktu, że Skacik.pl poszedł krok dalej względem reszty fanów i sam przygotował modyfikację, która to umożliwia. Niestety, mechanika gry bardzo utrudnia stworzenie trybu walki z pierwszej osoby, ale nawet i zwykłe zwiedzanie świata z tej perspektywy może przynieść nam sporo frajdy. Zwłaszcza dlatego, że jak widzicie, kamera autentycznie stara się imitować ruchy głowy, a gdy spojrzymy na dół, to rzeczywiście zobaczymy własną klatkę piersiową, ręce i nogi. Ten cały realizm powoduje niekiedy małe problemy związane ze sterowaniem, ale też nie ma co się autora modyfikacji czepiać. Fakt, że udało mu się zrobić to, co zrobił przy tych bardzo ubogich narzędziach, do których miał dostęp, już sam w sobie jest imponujący i warty uznania. Link do moda oczywiście w opisie. The Witcher 3 Visual Immersion Overhaul. Dawno nie prezentowałem wam żadnych graficznych modów, dlatego teraz wylatuję z bombą. A przynajmniej moim zdaniem. Nie muszę zbyt dużo tu opisywać, bo to, co widzicie, raczej mówi samo za siebie. Modyfikacja sprawia, że gra staje się dużo bardziej, powiedziałbym, kinowa. Wygląda bardziej jak trailer, zwiastun, który jak wiemy zawsze wyglądają lepiej niż gotowy produkt. Gra, w której pełną kontrolę sprawujemy my. Nawiasem mówiąc, te paseczki u góry także dodane są przez moda. Mają one na celu zwiększyć efekt tej filmowości, ale czy swoją rolę spełniają jak należy? To już poddaję waszej opinii. Niestety nie wszystko jest tak piękne, na jakie wygląda. Modyfikacja bardzo daje o sobie znać w kontekście płynności rozgrywki. Na moim komputerze, o którym przeczytać możecie w zakładce informacje na stronie kanału, wyciągałem mniej więcej 35, maksymalnie 40 klatek na sekundę. Jeśli komuś granie w 30 FPS-ach nie przeszkadza i ma wystarczająco dobry komputer, by chociaż tyle ich zapewnić, to jest to mod wprost dla niego. Jeśli jednak płynność rozgrywki jest dla was ważniejsza, cóż, wtedy radzę albo zaopatrzyć się w komputer u NASA, albo odpuścić sobie tę pozycję. Lećmy dalej. The Witcher 3 Enhanced Edition. Tym razem dla odmiany mod, który kompletnie przebudowuje gameplay. W filmie takim jak ten nie mam niestety czasu, by przedstawić wam chociaż połowę tych najważniejszych zmian, dlatego odsyłam was do opisu, w którym znajdziecie link do filmu, w którym to gość opowiada o modyfikacji przez ponad 30 minut, Oraz pokazuje, jak ją zainstalować. Problem pojawia się wtedy, jeśli nie znacie angielskiego. W takim wypadku podczas instalacji podążajcie za tym, co gość pokazuje, a następnie sami sprawdźcie, co autor modyfikacji dla Was przygotował. A muszę zaznaczyć, że zmian jest naprawdę dużo. Modyfikacja dodaje na przykład wigor, ten sam, z którym mieliśmy do czynienia w poprzedniej części gry. Mod nie tylko zmienia już istniejące rzeczy, ale dodaje i sporo nowych, dlatego serdecznie go polecam. No more rolling down stairs. Od czasu do czasu zdarza się naszemu Geraltowi sturlikać ze schodów lub, jeszcze lepiej, zrobić przewrót wychodząc po nich do góry. Ten mod temu zaradza. Nie w pełni, bo to mogliby zrobić tylko Redzi, jednak zdecydowanie dobrze sobie z tym radzi. Zastępuje to irytujące, wybijające nieco z klimatu turlikanie zwykłym potknięciem się Geralta, dzięki czemu teraz nasz Wiedźmin zamiast próbować skręcić sobie kark, będzie jedynie pokazywał, że ma problem z patrzeniem pod nogi. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, więc proszę mi tu nie narzekać. Lećmy dalej. Witcher 3 Ultra Low. Dzięki tej modyfikacji będziecie w stanie odpalić Wiedźmina nawet na komórkach i chyba wydaje mi się, że nie muszę tłumaczyć dlaczego. Przyznam się, że umieszczam tu tego moda bardziej jako ciekawostkę, aniżeli coś, z czego faktycznie ktoś mógłby skorzystać, aczkolwiek jeśli komuś ma się przydać, to gorąco zachęcam do spróbowania. Przyznać musicie, że Wiedźmin z takimi ustawieniami graficznymi wygląda iście paskudnie. Porównałem sobie go nawet do Gothica i muszę przyznać, że Gothic wypada lepiej, ale też co się dziwić. Nazwa modyfikacji nie kłamie. Ultra low znaczy ultra low, prawda? Sam osobiście nie widzę zbyt dużo sensu w instalowaniu tej modyfikacji, bo myślę, że odbiera ona tej grze zbyt dużo, że grafika to jednak zbyt ważny aspekt rozgrywki, by móc go tak potraktować, aczkolwiek w większości sami wiemy, że dobre gry, niezależnie od tego ile mają lat, a co za tym idzie jak źle nie wyglądają, się nie starzeją i taki Gothic nadal bawi tak samo jak te kilkanaście lat temu. Jest więc bardzo duża szansa, że mylę się w swoim twierdzeniu i jeżeli tak jest, to jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy. Jeśli uda wam się skorzystać z tego moda i pomimo ogromnego graficznego downgrade'u będziecie się dobrze bawić, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzach, chętnie poczytam. Tymczasem zbliżyliśmy się chyba do końca naszego zestawienia. Ale czy na pewno? No, nie zupełnie, bowiem po mojej gadce, którą za chwilę usłyszycie, przedstawię wam jeszcze jednego, ostatniego bonusowego moda. Do tego jednak, jak powiedziałem, przejdziemy później. Mam nadzieję, że zestawienie wam się spodobało oraz że skorzystaliście z kilku tych modyfikacji. Nie wiem niestety, jak wygląda ich kompatybilność z innymi wersjami Wiedźmina niż ta, na której gram ja, czyli 1.21, aczkolwiek wydaje mi się, że wszystko póki co powinno działać. Jeszcze raz chciałbym zaprosić was na streamy. Dziś o 18:00 zaczynamy Wiedźmina drugiego, korzystając z save'a, którego zrobiliśmy przechodząc Wiedźmina pierwszego. Jeśli zastanawia was, jakich wyborów dokonałem lub po jakiej stronie stanąłem, to wszystko możecie obejrzeć na archiwum live, do którego link znajdziecie w opisie. Czeka tam na was także parę innych, równie ciekawych linków, tak jak te do modyfikacji lub ten do filmu, w którym pokazuję, jak instalować większość modów. Jeśli film, który oglądacie, wam się podoba, to nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji czy jakimś tam miłym komentarzu. Tymczasem przejdźmy do naszego ostatniego bonusowego moda.
Lowered Hood Feline and Standard Manticore. Dla tych, którym tytuł moda nic nie mówi, raczej zbyt wiele do zaoferowania nie mam, bowiem prawdopodobnie nie posiadacie najnowszego dodatku do Wiedźmina III pod tytułem Krew i Wino. Jeśli jednak jest inaczej, tak jak mnie denerwował was ten kaptur w arcymistrzowskiej zbroi cechu kota lub ta kolczuga w zbroi cechu Manticory, to jest to modyfikacja idealnie dla was. Ściąga ona kaptur z głowy Geralta w zbroi kota, dzięki czemu w mojej opinii wygląda ona znacznie lepiej oraz pozbywa się tej kompletnie niepotrzebnej kolczugi ze zbroi Manticory, dzięki czemu ta jeszcze bardziej przypomina tę, którą mieliśmy okazję nosić przez większość czasu w Wiedźminie pierwszym. Mod faktycznie w teorii wiele nie zmienia, jednak dzięki niemu gra się jakoś tak zupełnie inaczej, lepiej, bez nieprzyjemnego dyskomfortu związanego z tym przeklętym kapturem. Mam nadzieję, że film wam się spodobał oraz że zobaczymy się na streamie dziś o 18:00. Dzięki za wszelkie łapki, komentarze i subskrypcje i hej, cześć, pa pa!